Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was trzy pomysły na wegańskie słone przekąski. Pierwsza z nich są to prażone pestki dyni i do ich przygotowania potrzebujecie pestek dyni i tamari, ewentualnie sosu sojowego. Ja użyłam tamari, ponieważ jest to wersja, powiedzmy, zdrowsza, bezglutenowa. Bardzo prosty przepis. Prażymy na suchej patelni nasze pestki, aż zaczną podskakiwać, aż zaczną pęcznieć. To oznacza, że są gotowe. Wtedy zmniejszamy ogień, dodajemy tamari, mieszamy dosłownie przez, nie wiem, pół minuty i nasza przekąska jest gotowa. Możecie sobie ją przechowywać w słoiku nawet do 2 tygodni. Jest to taka wariacja na temat po prostu zwykłych prażonych pestek, moim zdaniem pycha. Numer 2 to chrupiąca ciecierzyca z curry, ale tak naprawdę przyprawy, jakich użyjecie, są kompletną dowolnością. Potrzebujecie do tego przepisu jednej puszki ciecierzycy, łyżki oliwy z oliwek oraz pół łyżeczki soli. No i do tego oczywiście Wasze ulubione przyprawy. Ciecierzycę dokładnie płuczemy, ale pamiętajcie, że wodę ciecierzycy możecie zachować sobie i użyć jako aquafabę. Następnie naszą cieciorkę osuszamy i jeżeli ta łuska, ta skórka ciecierzycy nam zacznie odchodzić, to bardzo dobrze postarajcie się ją wybrać i wyrzucić, ponieważ bez niej nasza ciecierzyca będzie o wiele bardziej chrupiąca. Przekładamy całość do miski, polewamy oliwą, dodajemy sól i dokładnie mieszamy i słuchajcie, wrzucamy do piekarnika na jakieś 20-30 minut. Ważne jest, żeby co 10 minut trochę poruszać tą naszą cieciorką, tak żeby nam się nie przypaliła. I na sam koniec łączymy ją z dowolnymi przyprawami. Po to na sam koniec, żeby przyprawy nam nie zgorzkniały w procesie pieczenia. Ja akurat dodałam curry i odrobinę świeżej kolendry. I na sam koniec, moi kochani, hummus z krakersami. Hummus możecie zrobić sami albo go kupić w sklepie. Ja mój kupiłam. Jest to niskotłuszczowy hummus klasyczny. Do tego przepisu potrzebujecie też małej posiekanej cebulki, połowy łyżeczki kurkumy, którą ja proponuję dodawać tak naprawdę wszędzie, dla zdrowia, nie dla smaku, bo smaku prawie ona nie ma, oraz wegańskich krakersów. Akurat mam krakersy kukurydziane bezglutenowe.
To, co robimy, to najpierw karmelizujemy cebulkę, czyli wrzucamy ją sobie na patelnię z odrobiną wody albo oleju, jak kto woli, i karmelizujemy ją. To zajmuje dosyć długo, powiedziałabym z 10 minut, także trzeba tę cebulę trochę na tej patelni zmęczyć, żeby była mięciutka i właśnie taka lekko przypalona, taka trochę smolista, wtedy będzie miała ciekawszy moim zdaniem smak i fajniej wpłynie na nasz hummus. Także naszą cebulę łączymy z humusem, dodajemy kurkumę, dodajemy do smaku sól i pieprz. Całość mieszamy i, moi drodzy, tutaj się kończy filozofia. Wszystkie te przepisy są, słuchajcie, przepyszne, mega szybkie i mega zdrowe, dlatego bardzo Was zachęcam do próbowania moich słonych przekąsek i podzielenia się swoimi propozycjami, jeżeli takowe macie. Do zobaczenia, pa pa!